Drodzy mieszkańcy, trzeciego maja to wspaniały dzień myśli o Polsce. Myśli, które wybiegają zarówno do przeszłości, do naszej wspaniałej, pięknej i bogatej historii Polski, do myśli o czasie dzisiejszym, gorącym, czasami niepewnym, ale również o myśli o Polsce przyszłości, o tym, co czeka nas już bardzo niedługo. Spotykamy się w ten uroczysty dzień, aby uczcić, aby upamiętnić tę wielką radość, która dwieście dwadzieścia cztery lata temu była udziałem narodu polskiego, który śpiewał na Placu Zamkowym Witaj majowa Jutrzenko, witaj trzeci maj. Kiedy wtedy Polacy mieli to wielkie marzenie o tym, że będzie odnowa Rzeczpospolitej, że przyjdzie porządek i prawo w Polsce. Spotykamy się, aby uczcić, upamiętnić siedemdziesięciolecie nadania praw miejskich dla Stalowej Woli, a jednocześnie rocznicę trzystudwudziestopięciolecia lokacji Rozwadowa. To również rok, w którym pamiętamy i honorujemy wszystkich tych, którzy od dwudziestu pięciu lat swoją ciężką i uczciwą pracą budują wolny i niezależny samorząd, odrodzony ustawą o samorządzie gminnym z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Te wszystkie ważne wydarzenia, które dzisiaj wspominamy, które chcemy świętować, łączy jeden wspólny mianownik. Jedna wspólna rzecz. To polskie marzenia. Polskie marzenia o budowaniu silnego, niezależnego, niezawisłego państwa polskiego, samorządnego, silnego gospodarczo, społecznie. I dzisiaj podkreślam to słowo marzenia, bo w ostatnich czasach, w ostatnich latach nam już często nie wolno mieć marzeń. To słowo polskie marzenia dzisiaj staje się nie tylko niemodne, bo dzisiaj można być tylko racjonalnym, dzisiaj można być tylko poprawnym, znającym swoje miejsce w szeregu, nie wychylającym się właśnie z tymi polskimi ambitnymi marzeniami. Ale musimy mieć świadomość, że ta walka z polskimi marzeniami trwała od zawsze i od zawsze Polakom zakazywano marzyć, że może być lepiej.
Najlepszym tego przykładem jest okres zaborów, kiedy po jutrzence trzeciego maja na sto dwadzieścia trzy lata zapadł zmrok, Polacy mieli marzenia. I wtedy również car Aleksander drugi dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku przyjechał do Łazienek Warszawskich i zapewniając ówczesną elitę Polski o tym, jak bardzo jest przychylny Polakom, mówił do tej ówczesnej elity Polski: dlatego też, panowie, przede wszystkim porzućcie marzenia, porzućcie marzenia. I na koniec dodał jeszcze raz bardzo mocno: panowie, żadnych marzeń, żadnych marzeń. Nic z tego. Marzenia w Polakach były i już siedem lat później doszło do powstania styczniowego, które następnie prowadziło przez te kolejne marzenia o wolności i niezawisłości, przez wszystkie fronty pierwszej wojny światowej do dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, do odzyskania przez Polskę niepodległości i suwerenności. Druga Rzeczpospolita, zrodzona wtedy, również miała swoje wielkie polskie marzenia. Mimo procesu scalania kraju, mimo wielu problemów wewnętrznych, były polskie marzenia. I my dzisiaj na tej uroczystej sesji musimy sobie zdać sprawę, że Stalowa Wola, że mieszkańcy Stalowej Woli są spadkobiercami tego najpiękniejszego marzenia drugiej Rzeczpospolitej o polskiej silnej gospodarce, jakim był Centralny Okręg Przemysłowy. I dzisiaj na nas, jako na mieszkańcach perły Centralnego Okręgu Przemysłowego, Stalowej Woli, ciąży właśnie odpowiedzialność i obowiązek kontynuacji tego polskiego marzenia budowania silnej Polski gospodarczo, społecznie, bezpiecznej Polski. siedemdziesiąt osiem lat temu, dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, została ścięta pierwsza sosna pod budowę zakładów przemysłowych. dwadzieścia sześć miesięcy i dwadzieścia sześć dni. W tak ekspresowym tempie zostały wybudowane zakłady przemysłowe, szkoła, hotel, osiedle mieszkalne, nowoczesne osiedle mieszkalne. Nie ma piękniejszego przykładu w nowożytnej historii Polski na to, że Polska potrafi, że Polacy potrafią, że, potra- że Polacy potrafią osiągać sukcesy na, na miarę właśnie Stalowej Woli tamtego okresu.
I dzisiaj jesteśmy zobowiązani tę wielką myśl, to wielkie dzieło Stalowej Woli kontynuować. Ale aby to zrobić, potrzeba nam mądrego spojrzenia w przeszłość, bo coraz częściej naszą przyszłość, dzień, w którym żyjemy, chcemy budować bez całkowitej perspektywy historycznej. Jest pokusa, aby oceniać wszystko z punktu widzenia dzisiejszego życia, dnia dzisiejszego, tak jakby wczoraj, przedwczoraj i tysiąc lat historii polskiej nigdy nie istniało. I w tym kontekście chciałbym przywołać słowa prymasa Stefana Wyszyńskiego. Naród bez dziejów, bez historii, bez przeszłości staje się wkrótce narodem bez ziemi, narodem bezdomnym, bez przyszłości. Naród, który nie wierzy w wielkość i nie chce ludzi wielkich, kończy się. Trzeba wierzyć w swą wielkość i pragnąć jej. Dlatego my na tej uroczystej sesji Rady Miejskiej, tu w Stalowej Woli, chcemy głośno trzeciego maja dwa tysiące piętnastego roku powiedzieć: Polsko, uwierz w swoją wielkość. Polaku, uwierz, że jesteś członkiem wielkiej wspólnoty, której na imię Polska. I pamiętaj o tych wszystkich wielkich Polakach, którzy na przestrzeni wieków nieśli to światło, nieśli tą nadzieję, dzięki której my możemy się tutaj spotykać w wolnym kraju. A ja w tym miejscu, w roku jubileuszu nadania praw miejskich, chciałbym jako prezydent miasta Stalowej Woli oddać hołd i podziękować tym wszystkim wielkim mieszkańcom Stalowej Woli, a więc wszystkim mieszkańcom Stalowej Woli, bo mówiąc o wielkości, nie mówię o funkcjach i zaszczytach, ale o każdej cegle pracy przez pracę fizyczną, umysłową, administracyjną, samorządową, kulturalną, tą, która została położona w procesie budowania naszego miasta, tego fizycznego, społecznego, gospodarczego, patriotycznego. Jako prezydent miasta mówię dzisiaj serdeczne dziękuję. I chciałbym wyrazić wielką dumę, że jesteśmy mieszkańcami młodego miasta, wspaniałego miasta Stalowej Woli, ale miasta, które jest dzisiaj również tożsame z naszymi osiedlami, wielowiekowymi Charzewicami, wspaniałą tożsamością Rozwadowa, która również świętuje trzysta dwadzieścia pięć lokacji, lat lokacji swojego miasta. To nasza wspólna wielka tożsamość.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, niech mi będzie wolno również wyrazić moje marzenie, polskie marzenie, bo jesteśmy tak naprawdę jeszcze u progu rozpoczynającej się nowej kadencji samorządu Stalowej Woli. Generał Kasprzycki, którego dzisiaj będziemy honorować, oceniając tempo prac, rozwoju, budowy Stalowej Woli, powiedział, że jest to stalowa wola narodu polskiego wybicia się na nowoczesność. Mógł tak powiedzieć generał Kasprzycki, ponieważ pater urbis Stalowej Woli, premier Eugeniusz Kwiatkowski, w swojej działalności publicznej kierował się słowami, które były już zapisane w preambule Konstytucji trzeciego maja uchwalonej przed dwieście dwadzieścia cztery laty. Wszelka władza społeczności ludzkiej początek, początek swój bierze w woli narodu. To zdanie wyznacza suweren. To zdanie wyznacza zadanie do realizacji dla każdych działań publicznych. I dzięki temu Eugeniusz Kwiatkowski, pomimo tych wielkich podziałów drugiej Rzeczpospo- drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, potrafił zbudować centralny okręg przemysłowy, bo potrafił zaprosić do wspólnego polskiego stołu, rozmawiać i podejmować trudne, ale wielkie i potrzebne wyzwania w zgodzie narodowej. I chciałbym nam wszystkim życzyć w tym marzeniu, abyśmy potrafili budować dzisiaj stalową wolę narodu polskiego, wybicia się na zgodę narodową, tak nam dzisiaj potrzebną do ochrony naszych interesów i budowy również Polski silnej lokalnie, samorządu silnego zgodą, a nie kłótniami. I mam nadzieję, że ten samorząd będzie samorządem zgody, dzięki czemu będzie samorządem rozwoju. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, niech się święci trzeciego maja, niech się święci jubileusz Stalowej Woli, niech żyje najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska. Dziękuję.